Rozdział 7. Bad love. Draconie Luciusu Malfoyu, jak mogles zgwalcic moja przyjaciolkę? O czym ty mowisz, kobito? O tym gwałcie. To nie byl gwałt, sama przecież tego chciales i zmienilas sukienkę w chusteczkę. Nej na mnie, idioto, tylko na Sarahsze. Ona ma twarz jak ziemniak, nie chciałbym. Ale ona nosila twoje dziecko i zabila nasze. Co? No jak to nic nie wiesz? Zjadles nasze dziecko w ciescie dyniowym. Moje jajniki tam byli. Alice, o czym ty mowisz? Ja przecież mam twój jajnik. Pobilem sie o niego z Nottem. Naprawdę dziękuję. Draco wlożyl mi jajnik. Idziemy do Hogsmeade? Tak, możemy. Albo zostańmy w łazience prefektów, co? Okej, lenny face. Poszlismy do łazienki prefektów. Wyjęłam jajnik, żeby się nie zamoczyl i żebym nie urodzila bliźniaków przez przypadek. Polozylam go na kranie. Zdjęłam sukienkę i ciuchy z Draco, bylismy nadzy. Przytulalismy się. Weszlismy do wanny i calowalismy się. I nie tylko. Zgwalciles Sarah? Nie, ona klamie. Okej, wierzę ci. Nie muszę wyjmować, bo nie masz jajnika, nie? Nie, nie, musisz. No i Draco nie wyjmowal. No i potem przypomnialo mi się. Draco, ja mam jajnik Sarah, a jak jej nie zgwalciles, to teraz ja zaszłam w ciazę z toba i Sarah równocześnie. Co? Czemu masz jej jajnik? Nie krzycz na mnie, nie zrywam z toba. Bie, proszę. Wybiegłam z łazienki.